Dwa równe dymy o poranku i piękne, czyste niebo. Nie ma dzisiaj żadnych zakłóceń samolotowych. Pięknie i czysto. Piąty dzień mojego jesiennego bycia ze sobą, głębokiego bycia, mojego maszerowania. Piękny poranek. Dużo ludzi śpi, ale dużo już też jeździ. To piękno o poranku jest takie magiczne. I to już, kochani, jest transformacją. To, to świadome wstawanie, świadome bycie i świadome chodzenie, które pozwala zakodować wszystkie znaki. Może, kochani, to nie jest sto procent, to znaczy się kodujemy sto procent, ale to na pewno naszym wzrokiem nie łapiemy stu procent w świadomości tego, co się dla nas pojawia. Tak przez cztery dni te moje pierwsze zastanawiałam się, gdzie mój paw, bo go nie było. Po południu słyszałam czasami jego skrzek, a on wczoraj czekał na mnie. Prawie przy samym domu czekał na mnie paw. Raz jest, raz go nie ma. Ale jestem spokojna, <laughs> wiem, że jest. Sama ta świadomość drogi daje już, kochani, uwolnienie, bo będąc w świadomości, będąc tu i teraz, będąc w tym polu świadomej transformacji, wszystko się zmienia, układa się, przemienia. Wszystko jeszcze śpi. Autka stoją, nieruszane. Tylko panienka, ubrana dzisiaj w dwa kominy, a nawet trzy, wypuszcza sygnały.
Zaczynamy szukać siebie. Świadomie zaczynamy szukać siebie i co się pojawia? Bunt. Oczywiście pojawia się bunt w pierwszej kolejności. Pojawia się przeogromny bunt. I ta niesprawiedliwość, którą myślimy, że jest, że ten cały świat się zmówił przeciwko nam, bo nagle rozsypuje się całe nasze wiedzenie dotychczasowe, całe nasze bycie, całe nasze bycie. Jaka piękna, rozrośnięta leszczyna. I orzeszki. I piękne orzeszki. Stąd też i tyle tutaj wiewiórek. I orzeszki. O, może tak, żeby to słońce tak mocno nie, nie grzało w oczy. Tak, przychodzi ten cholerny bunt. Świat, świat chce mnie oszukać. A tu po głębszym, po głębszym zastanowieniu się widzimy, że prawda jest zupełnie inna. Mokro wszędzie, rosa wszędzie, jesienna rosa, jesienne pole już posprzątane, zaorane, przygotowane na, na kolejny plon. I tym właśnie jest, kochani, droga świadoma, takim zaoraniem i przygotowaniem się na nowe. Wszystko, wszystko w nas dojrzewa. Przychodzi ten czas, przychodzi ten czas plonów. Właśnie teraz jesienią, kiedy trzy czwarte roku tego naszego doświadczenia można, można porównać do takich dożynek, kiedy zbieramy plon.
Ale swój bunt trzeba przejść. Trzeba przejść. Dzień dobry w piątym dniu. Z samym słonkiem od rana, które już lekko nad wiaduktem, nad nasypem kolejowym. Kolejny piękny dzień się obudził. Idę dzisiaj, może nie aż tak bardzo daleko, bo to środa, a w środę spotkanie pod Szczęśliwą Siódemką i widzimy się o jedenastej jedenaście. Jak uda się ten film szybciej wgrać, to będzie pierwszy, a jak nie, no to już będzie po południu. Idę tak, nabieram dzisiaj mocy, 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 mocy. I zdaję sobie sprawę, że każde moje wyzwanie przez te cztery pory roku, że czekam na nie, tak bardzo mocno czekam na nie. Może dlatego, że mówię wtedy do kamery. Wtedy mogę przez kolejne dni powracać do nagrań od pierwszego do ostatniego. I widzę, co się pojawia. Widzę, jakie są wasze reakcje. Jakie jest moje mówienie każdego dnia. Ile zmienia się we mnie. Ile, ile pojawia się zupełnie nowych rzeczy. Ile tego cienia. Ile tego chodzenia tyłem. Ile tego chodzenia tyłem i oświetlania. Dzisiaj taka runda dookoła mojej miejscowości. Taka runda. Za chwilę też ruszą dzieci do szkoły. No to idziemy dalej. I ten właśnie kolor jesieni jest taki piękny. Wszędzie, wszędzie ptaki, które dziobią. Może uda mi się złapać tutaj wróbelki.
No, trochę ich tu jest. O, patrzcie, jak siadają na mur. Dwa. Też dwa. Jeden. Drugi. Nieraz tak idę moją drogą i w świadomości patrzę, w którym momencie pojawia się ból w ciele. On z reguły pojawia się zawsze w tym samym miejscu. W tym samym miejscu. Wiem już, że to jest, że to jest jakiś lęk, z którym pracuję już tak bardzo dawno. Jest taka droga, gdzie nie pojawia się ani razu. Ale są takie ścieżki, no nie konkretnie ścieżki, tylko jak idę drogą, pojawia się ten, ten lęk. Praca z lękiem i praca z miłością. Wchodząc na wyższe poziomy doświadczenia. Patrzcie, jaka piękna hortensja. Bukietowa, śliczna, różowo-zielona, jaka wymowna symbolika koloru. Wymowne serce różowo-zielone. Tak idę i pracuję z moją miłością i z moim lękiem. Jak silna jest moja miłość. Jak silna jest moja miłość, żeby uzdrowić ten ból. Co mogę zrobić teraz inaczej, żeby zaakceptować to, co się we mnie pojawia. Mój grajdołek dookoła o poranku, kiedy ledwo co wzeszło słońce, kiedy wszystko pięknie kwitnie i przekwita.
Kim jestem dzisiaj i co mogę zrobić inaczej? Takie pytanie, kochani, od zawsze, od zawsze, od zawsze. Idę dzisiaj ścieżką taką naprawdę dookoła mojego grajdołka. Za chwilę wejdę w mój park, magiczny park. Wszystkie kwiaty, piękne groszki, hibiskusy. Wszystko już przekwitło. Zostały przepiękne pąki. Albo dopiero rozkwitnie? Któż to wie? Nie, to jest już chyba po fakcie. Tutaj już są nasionka. Tutaj już są nasionka. I kolejny piękny kolor jesieni. Żółta rudbekia. Pięknie mieni się na złoto. W kolorach, w kolorach złota i żółci, wtedy kiedy słońce tańczy w jej liściach, w jej płatkach. Rudbekia już za nami, a przed nami piękny, kolorowy groszek. I jeszcze śpi. Jeszcze się nie umył w porannej rosie. I wdech, i wydech. Wdech i wydech. Takie świadome odbieranie przestrzeni.
Kim mogę teraz się stać? Jaką przestrzenią, jaką energią, jaką świadomością, aby mieć czystą łączność z polem kwantowym, z polem Akaszy, z polem każdej informacji. Tutaj już dzika róża dobra, miękka. Można zbierać. Można zbierać. A jaka słodka. Wow, dobra. Już można zbierać, kochani, moją dziką różę. Chyba ma tutaj więcej słońca, bo jest cała dojrzała. Jaka pyszna. Jaka pyszna. A, Małgorzato. No ale to też jest, kochani, znak. To też jest skupienie się na drodze, na tym, co się pojawia. Zakleiłam sobie <laughs> zęby tą miękką, dziką różą. Tyle tematów. Pcha mi się do głowy, kochani, pcha mi się do głowy. A za chwilę moja siódemka i za chwilę mi się znowu pomieszają wszystkie tematy. Dzisiaj w dalszym ciągu o kreowaniu, o kreacji, o rzeczywistości. O tym połączeniu, które co niektórych wkurwia. No ale tak już jest, że tak wygląda życie. I tak to jest skonstruowane i ten świat jest tak skonstruowany. Tutaj też leszczyna, kochani, wszędzie pełno orzeszków. Wszędzie orzechy. Ale to też jest miejsce, gdzie zawsze tyle, tyle mirabelek leżało, a teraz wszystko wyczyszczone. Ale za to leszczyna pogubiła swoje orzeszki. No nie pogubiła, tylko pooddawała swoje orzeszki. I tak można tak postać chwilę, oprzeć się, oprzeć się o barierkę, usiąść na murku, zrobić pierwszą poranną medytację. O tych medytacjach tyle się już mówi, jest tyle, tyle, e, jest tak bardzo dużo medytacji różnych prowadzonych. Ja jestem, kochani, Jestem zwolenniczką medytacji siebie, czyli tego zatrzymania, medytacji swojego wnętrza, medytacji oddechu, medytacji e, miejsca, w którym jestem, odbierania. To jest medytacja. To jest takie piękne doświadczenie. Doświadczanie. Tam coś się stało. Tam przyjechała straż pożarna. Albo to jest karetka. Coś pojawiło się na drodze. Dużo już koło mnie spacerujących z pieskami. I kolejna oznaka jesieni. Zaczyna się przebarwiać rozchodnik. Wszystko nabiera tych soczystych, bordowych barw. Przypomina nam ta jesień, kochani, o uziemieniu, o byciu w łączności, w świadomej łączności. I kolejna ścieżka wita mnie jesiennymi kwiatami. Ale jak się sypią, jak śnieg, jak śnieg. Takie dzisiaj od rana kwiatowe doświadczenia. Kwiat, kochani, to kobiecość. To energia żeńska. Coś się wydarzyło, coś się tam wydarzyło. Jedzie już druga. Coś się wydarzyło. Dla mnie to takie zawsze wspomnienie mojej drogi. Ale nie czuję lęku, wiecie? Chyba ten moment został przerobiony przeze mnie. Tak właśnie, co pojawia się na drodze, w którym miejscu pojawia się lęk, a w którym miłość. I tutaj czuję już miłość. Patrzę na zdarzenia, które są, ale bez tej emocji, która była wcześniej. To jest właśnie transformacja w drodze. To jest to, że możesz sprawdzić swoje uczucia. To, że możesz zobaczyć, kim jesteś w danym momencie.
Jaka nastąpiła zmiana. Ile emocji poszło już, poszło. One, one są już takie neutralne. Neutralne. I to nie zawsze jest tak, że droga jest szukaniem. Droga też jest umiejętnością bycia i dostrzegania tego, co się pojawia, tego, co przychodzi. Wchodzę już do mojego parku. Nie byłam jeszcze tutaj od, no, od początku mojego maszerowania. Wchodzę dzisiaj zupełnie z innej strony. <laughs> Z reguły tędy wychodzę, a ja dzisiaj tędy wchodzę. Podjechało znowu coś. Kocham wiosnę za, za kwiat, który się pojawia, ale kocham jesień, bo wszystko to, co było kwiatem, zmieniło się w owoc. Tyle tej czerwieni w różnych odcieniach. Zauważyliście, jaki smutny jest park, kiedy nie gilgają go promienie słońca. Wtedy, kiedy nie ma tego blasku. Wtedy, kiedy tak naprawdę ciągle jest cień, a wystarczy jeden promień, żeby wszystko nabrało blasku, koloru, lekkości i radości. Wszędzie rośnie czosneczek. Takie ziółko wszędzie się roznosi. Smakuje jak czosnek. Bardzo dobre. Krzak przypominający o nadchodzącej zimie. Ostry i kujący. Morgen. Kolejni przyjaciele na drodze.
Tak, wystarczy trochę światła, trochę promieni słonecznych. Dzisiaj cały czas w tle ten sygnał. Cały czas w tle jest sygnał. Jakim znakiem jest? No przede wszystkim dla mnie, bo to moja ścieżka. Jakim znakiem? Wszystko przyjdzie w drodze. Przyjdzie rozwiązanie i przyjdzie odpowiedź. Powiem wam dzisiaj, kochani, już do widzenia w moim parku. Do jutra. Ale jutro to nie wiem o której. Albo będzie jeszcze rano bardzo ciemno, albo będzie już ciemno, bo będzie wieczór. Albo pomiędzy rankiem a wieczorem będę w drodze. Będę jechać do Polski. Przez większość część drogi, większą część drogi będę prowadziła auto. A, tak. Stąd też jutro widzimy się. Nie umiem określić godziny. Widzimy się na pewno. Można tak mówić na pewno, na pewno. Nic tak naprawdę nie jest na pewno, oprócz tej chwili, w której jestem. Jak się będziemy widzieć, to się będziemy widzieć. O tak, o tak. Chyba jest prawidłowo. Idę jeszcze moimi ścieżkami. Może znajdę pawia. Ale już nie napieram, nie szukam, tak jak szukałam go latem. Jest po prostu pięknym doświadczeniem, piękną ozdobą mojego parku, moich ścieżek. Ale też był pięknym znakiem i symbolem, który otworzył pewne rzeczy we mnie. Dlatego tak bardzo lubię moje ścieżki. Nieważne, w którym miejscu świata jestem, po prostu lubię te moje kwartalne drogi. Hmm. Do jutra, kochani. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i buziaki.